Teraz temat rzeka. Andrzej Gołota będzie walczył z Shannonem Briggsem, to już potwierdzone. Shannon wyśmiał dzisiaj Andrzeja w wywiadzie dla jednego z portali zagranicznych. Powiedział, że Andrzej nie wygrał z żadnym znaczącym przeciwnikiem, a 90% walk przegrał psychicznie. Twój typ na tę walkę, czy Andrzej poradzi sobie z Shannonem Briggsem? Shannon Briggs aktualnie ma nadwagi, waży ponad 136 kg, nie walczył od roku, ale czuje się pewnie. Jak odnosi się do tego, że Andrzej nie walczył 10 miesięcy, czy teraz wychodząc na ring w listopadzie poradzi sobie z Shannonem Briggsem, byłym mistrzem WBO?
Głęboko w to wierzę, że sobie poradzi. Przede wszystkim to nie jest żadna jakaś nowość, to co teraz powiem. Andrzej Gołota to jest bezdyskusyjnie najlepszy polski zawodnik wszechczasów, jeśli chodzi o kategorię ciężką. Ci, którzy mówią, że nie zdobył tytułu mistrza świata, są w błędzie. Został oszukany i to dwukrotnie. Wygrał bezdyskusyjnie na punkty dwie walki o Mistrzostwo Świata. Powinien być mistrzem świata WBA i IBF. Jak wtedy jego kariera by się potoczyła, tego nie wiemy. Trzeba sobie również uzmysłowić to, że Andrzej Gołota miał niegdyś ciężki wypadek samochodowy, po którym jego lewa ręka już nie odzyskała sprawności i ten jego wyśmienity lewy prosty jeszcze z walk z Riddickiem Bowe, a ostatnia jego walka z tym lewym prostym to chyba była z Michaelem Grantem, jeżeli sobie dobrze przypominam. On walczy od tamtego czasu bez tej lewej ręki i myślę, że jest to zawodnik naprawdę wyśmienity. Jeżeli on nie zdobędzie Mistrzostwa Świata w wadze ciężkiej, no to przez długie lata nikt z Polaków tego tytułu nie zdobędzie. Cały czas mówimy o tej kategorii. Życzę mu wszystkiego najlepszego, a takie przechwałki Briggsa, no wiesz, no trudno, żeby mówił, że przegra, no coś musi się jakoś, wiesz, dowartościować, musi jakoś sobie pomagać, sam się jakoś budować. Wiesz, no to jest naturalne, że nie będzie Andrzejowi szczędził jakichś tam przykrych słów, <laughs> ale to jest sól boksu zawodowego, no wszystko okaże się tak naprawdę w ringu. Andrzej psychicznie, wydaje mi się, jest teraz dużo mocniejszy niż jeszcze w tych swoich najlepszych czasach, jeśli chodzi o formę fizyczną. I myślę, że ta psychika może być tutaj kluczowa. On nie pęknie teraz przed Briggsem i jeżeli nie da się na początku trafić, jak zwykle zresztą u Andrzeja, to wygra, jestem o tym przekonany. Widziałem Briggsa na sparingach, jak przebywałem na obozie w Miami. Widziałem McLeana. Wiem, że Andrzej między nimi wybierał. Dobrze, że wybrał Briggsa. Briggs będzie łatwiejszym przeciwnikiem i myślę, że sobie Andrzej poradzi.
Przypomnij jeszcze raz, kiedy kibice będą mogli zobaczyć Cię jeszcze raz w ringu? Najbliższa data, gdzie, kiedy?
Jestem już, że tak powiem, dogadany z promotorami Bullet Knockout Promotion na najbliższe trzy pojedynki, z czego trzeci to będzie rewanż Najman Wawrzyk o tytuł Międzynarodowego Mistrza Polski. Pierwsza walka, mój powrót na ring odbędzie się 8 listopada w Kętrzynie. Następną walkę stoczę najprawdopodobniej w styczniu, a w marcu trzecia z tych zakontraktowanych walk, ta najważniejsza. I tak to wygląda.
Dziękuję za wywiad. Życzymy sukcesów przede wszystkim w boksie zawodowym, bo to jest najważniejsze. No i zwycięstwa w kolejnej i w przyszłych walkach. Coś chciałbyś dodać na koniec?
Nie dziękuję, będę się starał ze wszystkich sił. Pozdrawiam wszystkich czytelników strony Boxing News, najlepszej polskiej strony o boksie.